Dobry, ostatnio budowaliśmy najprostszy model latawca, lotni, zakonnicę, a dziś zrobimy gołębia, uproszczoną wersję. Kartka A cztery może być zadrukowana. Składamy krótszy bok do dłuższego, tworząc taki trójkąt. Rozkładamy i to samo robimy w drugą stronę. Po rozłożeniu zaginamy wewnętrzne części tych trójkątów do środka.
To też może takie.
I teraz po jednym wierzchołku tych trójkątów, które tu nam zostały, dajemy do przodu. Następnie całość zaginamy do środka. Tu mamy to zgrubienie, które wyważa nam naszego gołębia. Zostawiamy te zgięcia w środku i zginamy, staramy się dokładnie zgiąć na pół. Tutaj wyrównujemy. Następnie w połowie tej odległości zginamy kartkę tak, aby to było równo. Chodzi o to, żeby skrzydła były równoległe do krawędzi. To jest jeden z najważniejszych etapów budowy, bo inaczej nam model leci krzywo. I staramy się drugie skrzydło zrobić dokładnie takie samo i około centymetra, półtorej robimy tak zwane winglety czy stateczniki pionowe na końcach skrzydeł, starając się znowu tak zaginać, żeby było równo. Rozginamy, z tyłu zrobimy tak zwany hamulec, czyli wginamy w ten sposób papier do środka. On trochę stabilizuje lot. Te winglety prostujemy, nadajemy skrzydłom lekki wznios i to jest wszystko.